Do tych tez dodano później szereg innych. Ja sobie tutaj na taki prywatny użytek sformułowałem cztery, równie dobrze można by ich sformułować nawet i dziesięć, może nie wiadomo. Po prostu chodzi o to, że ewolucjonizm nie jest prawdą objawioną, jest nauką, a jako taki się rozwija, zmienia, ewoluuje. Także ewoluuje. I co tutaj konkretnie można by było, jakie, jakie tezy można by było wymienić? No, przede wszystkim z czego, z czym było to związane na samym początku? Przede wszystkim z postępem nauki o dziedziczności, z postępem genetyki. W czasach Darwina ta nauka w zasadzie nie istniała, dlatego te tezy, które odnoszą się do, do dziedziczności w sensie genetycznym, to są tezy dodane później, już po okresie Darwina. Stanowiły os- one osnowę takiej tak zwanej syntetycznej teorii ewolucji. No po prostu darwinizm ten niegenetyczny, pozbawiony tych elementów genetycznych, połączono w jedną całość z genetyką i z tego dopiero powstał ewolucjonizm współczesny. Powiedzmy, że pierwszą z tych dodanych, czyli łącznie już siódmą tezą, jest to, że przyczyną zmienności są mutacje, czyli błędy przy powielaniu materiału genetycznego. Jest to też temat bardzo, bardzo szeroki i budzący różnego typu niezdrowe kontrowersje. Mutacje są często demonizowane przez ludzi, którzy dostrzegają w nich tylko wynik złego kopiowania, błędów w jakimś rzekomo doskonałym programie, który nami rządzi. I te mutacje według tych ludzi nie mogą nigdy przynieść organizmowi żadnych korzyści. To jest oczywiście kompletną bzdurą po prostu. Trzeba to powiedzieć bardzo jasno, a tych ludzi odesłać do książek, żeby się dokształcili, albo polecić im, żeby szerzej otworzyli oczy i zaczęli patrzeć na świat wokół nich. Jest to twierdzenie po prostu absurdalne. No nie da się tego inaczej sformułować, zwłaszcza w obliczu tego, co nas jako ludzi spotkało całkiem niedawno, czyli epidemii koronawirusa. Ale za chwilkę do tego przejdę. My ludzie także różnimy się zasadniczo jedni od drugich. No proszę popatrzeć na mnie, na swoich sąsiadów, na swoje oblicze w lustrze. Każdy jest inny. Dlaczego? Właśnie jest to wynik mutacji. Czy te mutacje w jakiś sposób nam szkodzą? No nie. Gdyby tak było, to ja bym teraz nie rozmawiał tutaj z państwem. Nie byłoby mnie po prostu, gdyby te mutacje, te cechy, którymi po, Że nie same cechy, ale to, co sprawiło, że różnię się od innych ludzi, gdyby było dla mnie szkodliwe. Stąd mówię, że teza o tym, że mutacje są szkodliwe i wyłącznie takie, jest kompletnym absurdem dowodzącym wyłącznie jednego – brakiem zdolności rozumowania, brakiem zdolności wyciągania wniosków z obserwacji świata. To muszą przyznać tak naprawdę nawet ci, którzy wierzą w te mity o Adamie, Ewie, także o Arce Noego, o potopie, to oczywiście wszystko są mity. Niemniej jednak, jeśli by to miało być prawdą, no widać, ja jestem człowiekiem otwartym, ja mogę dyskutować na takie tematy, jeśli byłoby to prawdą, no to przecież ludzie pochodziliby od jednej pary. No załóżmy, że od Adama i Ewy, a może bliżej naszych czasów od Noego i jego żony. Nie wiem, jaka to ta historia, nie jestem specjalistą w mitologii. No ale jeżeli tak jest, to skąd te różnice między nami? Jak to się stało, że jeden człowiek ma skórę czarną, a inny białą? Dlaczego jeden ma niebieskie oczy, a drugi piwne? Dlaczego jeden dorosły może pić mleko, a inny nie i musi kupować w sklepie mleko pozbawione laktozy? Dlaczego tak się dzieje? Czy to przez przypadek nie jest wynik mutacji? Niektórzy twierdzą, z tych właśnie krytykantów, że tak naprawdę to w jakiejś tam populacji istnieją już geny gotowe dla wszystkich jakichś tam osobliwości, a później jeśli następują jakieś zmiany, to tylko w wyniku mieszania się tych genów, nie wiem, wyodrębniania, ujawniania się tych genów. No to jest oczywiście też kompletną bzdurą. Wystarczy popatrzeć sobie na psy i na wilki. Psy pochodzą od wilków. Czy w stadach wilków występują jamniki? No bądźmy poważni. To po prostu jest teza kompletnie bezsensowna, pozbawiona jakichkolwiek podstaw. Oczywiście można sobie wierzyć, człowiek może wierzyć we wszystko, tylko pytanie, czy jego interesuje to, jak naprawdę wygląda świat, czy też interesuje go tylko to, jak naprawdę wygląda jego własna ideologia. Mimo to, że jesteśmy mutantami, co do zasady, nie ogranicza to naszych możliwości. Ja na przykład jestem mutantem i mogę pić mleko. Pierwotni ludzie nie mogli, dorośli, tylko, tylko małe dzieci mogły pić mleko. Nie muszę kupować mleko pozbawione laktozy. Jest to nawet dla mnie niekorzystne, prawdę powiedziawszy. No bo mm, pobierając tą laktozę wraz z mlekiem, pobudzam mój organizm do produkcji odpowiedniego enzymu laktazy. I dzięki temu przedłużam sobie to być może do końca mojego.
To właśnie ta mutacja, która kiedyś tam zaszła w momencie, kiedy, kiedy ludzie udomowili bydło. Bydło, kozy, owce, bydło w sensie krowy. Ta mutacja, gdy zaszła, pozwoliła tym ludziom na przeżywanie. Zapewniła im większy sukces rozrodczy. W wyniku takich czy innych zmian to jest temat też na osobny, na osobną dyskusję. Mutanci dzięki takiemu błędowi zyskali dostęp do nowego źródła pokarmu. Czy stąd wynika, że mutacje są wyłącznie szkodliwe? No proszę pomyśleć. A teraz weźmy się za naszego starego, dobrego znajomego koronawirusa. To właśnie w wyniku mutacji koronawirus uzyskuje na przykład nowe rodzaje kolców, co czyni go odpornym na dotychczas stosowanie szczepionki. Dzięki temu ten koronawirus może się skuteczniej namnażać. Czy to jest wynik mutacji szkodliwych? No pomyślmy logicznie. Czy taka dyskusja z człowiekiem, który przekonująco twierdzi, że mutacje przynoszą wyłącznie szkody, czy taka dyskusja w ogóle ma sens? Jeśli ktoś się uprze, by nie dostrzegać faktów, nie sposób z nim dyskutować, nie sposób go do niczego przekonać. Bo ktoś będzie przeczyć faktom. No to oczywiście wyklucza jakąkolwiek możliwość dyskusji. W przeszłości żyły pewne jednokomórkowe organizmy, które żywiły się bakteriami. Te bakterie, powiedzmy, wprowadzały do swoich komórek, następnie je trawiły, zjadały. Tak się jednak złożyło, że w pewnym momencie jakiś jeden z tych organizmów, zamiast strawić taką złapaną bakterię, zaczął z nią współżyć. Otoczył ją tam w odpowiedni sposób opieką wewnątrz tej komórki, a nawet zabezpieczył się przed tym, żeby ta bakteria z tej komórki nie uciekła. Dzięki temu mamy dzisiaj mitochondria. Te mitochondria, organelle komórkowe, które dostarczają nam, no właśnie czego? Dostarczają nam nośników energii. One nam energii nie dostarczają, bo energia nie bierze się z mitochondriów, ona jest tylko przekształcana w mitochondriach. W każdym razie dzięki działalności tych struktur komórkowych, pierwotnie niezależnych żywych organizmów, możemy dzisiaj żyć w obecności tlenu. Czy ta mutacja polegająca na zdolności do współżycia z tą bakterią, wnik- która wniknęła do komórki, czy to była mutacja niekorzystna? No pomyślmy logicznie.
Tu trzeba jeszcze powiedzieć o jednej sprawie, mianowicie teza, o której w tej chwili mówimy, nie wskazuje wcale mutacji jako jedynego źródła zmienności. To jest nieprawda. Innym źródłem mogą być rekombinacja genetyczna, mogą to być również różne inne procesy, na przykład przenoszenie genów z jednych organizmów na inne organizmy poprzez wirusy. My te sprawy dopiero badamy, bardzo wiele jeszcze nauka na ten temat ma do odkrycia przed sobą. W każdym razie, gdyby nawet mutacji nie było w ogóle, jakieś zmiany ewolucyjne jak najbardziej mogą zachodzić. To również jest ewolucja. Dlatego też każdy, kto czyni między ewolucją a mutacją po prostu znak równości, stara się te pojęcia synonimizować ze sobą, popełnia zasadniczy błąd. Nie tędy droga. Jak mówię, jeśli chce się dyskutować z jakimś poglądem, nie można wkładać w usta jego zwolenników czegoś, czego ci zwolennicy wcale nie mówią. A tak właśnie robią krytycy ewolucjonizmu i o tym trzeba pamiętać. Cecha numer, czy teza numer osiem to będzie następująca teza. Izolacja geograficzna lub inne bariery środowiskowe doprowadzają do powstawania nowego gatunku. Nowe gatunki powstają na ogół wtedy, gdy stary gatunek próbuje zasiedlić zróżnicowane środowiska. W zróżnicowanych warunkach dobór naturalny działa w różnych kierunkach. To już zauważył Darwin w czasie swojej słynnej wyprawy i od tego właściwie zaczęła się myśl ewolucyjna w jego wykonaniu. On pierwotnie wcale nie był zwolennikiem ewolucji. Dopiero w wyniku tego, co zobaczył, zmienił poglądy. Jeśli przy takim, przy takim różnic-, zróżnicowanym działaniu doboru naturalnego, różnokierunkowym, ograniczony zostanie przepływ genów między populacjami zamieszkującymi różne siedliska, różnice między nimi będą się stale zwiększać. W pewnym momencie doprowadzi to już do trwałej bariery genetycznej. Rozmnażanie pomiędzy tymi populacjami stanie się niemożliwe. Mówimy wówczas, że powstał nowy gatunek. Niektórzy twierdzą, że to jest jedyny sposób powstania gatunków, inni mówią także, że gatunki mogą być takie czasowe. Nawet jest taki termin chronospecies, oznacza to jakby taki gatunek, który występuje tylko w pewnym okresie czasu. On się potem automatycznie jakby na tyle zmienia, że możemy mówić już o innym gatunku.
Tutaj badacze mają różne poglądy na ten temat, nie będziemy wnikać w te sprawy. W każdym razie wspomnieliśmy o izolacji jako o mechanizmie specjacji, czyli powstawaniu nowych gatunków. Dziewiąta teza, to już nie Darwina zdecydowanie, mówi, że na przełomowe zmiany pomiędzy gatunkami składają się całe serie różnic. To znaczy duże zmiany ewolucyjne są rozciągnięte w czasie. Na wiele pokoleń. Różnice między rodzicami a dziećmi nigdy nie są znaczne. No więc krótko mówiąc, ewolucja nie polega na tym, że szympans urodzi człowieka. Jest to tylko bałamutne twierdzenie ironizujących wrogów myśli ewolucyjnej i jednocześnie zwolenników ciemnoty. Taka jest prawda. Dziesiąta i ostatnia tutaj teza spośród tych, które tu postarałem się krótko omówić, mówi, że wszystkie gatunki wywodzą się od wspólnego przodka. Stoi ona właściwie już na granicy ewolucjonizmu i filogenetyki. Mówi, że w dziejach Ziemi był taki moment, kiedy pojawił się pierwszy organizm, który uznalibyśmy za żywy. Teoria ewolucji nie wyjaśnia, jak do tego doszło. To jest pro- problem zupełnie innych badań, zupełnie innych, innych badaczy, inne, innego podejścia. Teoria ewolucji stwierdza jedynie, że to od jednego z potomków tego pierwszego organizmu wywodzą się wszystkie dziś żyjące organizmy. Ten organizm nazwano LUCA, to taki jest akronim Last Universal Common Ancestor, ostatni uniwersalny wspólny przodek. Od tego Luki, nazwijmy go w ten sposób, pochodzą wszystkie dziś żyjące organizmy. Być może jego potomkami są też niektóre przynajmniej wirusy, które zasadniczo za organizmy żywe nie są uznawane, mimo to podlegają procesom ewolucji. To jest, to jest w ogóle też temat na osobną pogadankę.